Zbliża się najtrudniejszy dla rodziców czas w roku, czyli czas wybierania prezentów dla dzieci. I bardzo często słyszę pytanie, jaką zabawkę kupić, żeby ona była dobra, mądra i najlepiej edukacyjna. Cóż to są, proszę Państwa, zabawki edukacyjne? Każda zabawka jest zabawką edukacyjną, dlatego że każda zabawka służy dziecku ym, do poznawania nowych rzeczy, nowych zabaw, nowych struktur, nowych możliwości, w związku z czym edukuje nasze dziecko. Ja wiem, że taka definicja książkowa, zabawka edukacyjna to jest ta, która rozwija jakiś zmysł, to jest ta, która rozwija jakąś umiejętność, to jest taka, która rozwija jakieś um, rzeczy związane z rozwojem na przykład społecznym. Tak, ale jeżeli um, ten, tę definicję złagodzimy, to rzeczywiście podchodzi pod to każda zabawka. Najlepszą zabawką na świecie uznaną przez specjalistów jest patyk i on jest w Muzeum w Wielkiej Brytanii, bo patyk może być wszystkim. I patyk też uczy wielu rzeczy, ale patyków proszę nie kupować swoim dzieciom. Skupmy się na zabawkach, które rzeczywiście rozwijają różnego rodzaju zmysły. Jeżeli mówimy o małych dzieciach, o tych maluszkach, to trzeba pamiętać o tym, że te zabawki powinny być um, zabawkami bazującymi na rozwoju zmysłów. Słuchu, wzroku, węchu, smaku. Powinny um, uaktywniać wszystkie zmysły, najlepiej jednocześnie. I wtedy polecam wszystkiego rodzaju maty aktywności, wszystkie zabawki grające, szeleszczące, szurające, takie, które łatwo się ustawiają, które się chowają jedne w drugie. Potem mamy taki etap rozwoju dziecka, kiedy dziecko lubi manipulować dłońmi, w związku z czym coś się powinno składać, wkładać, przekładać, rozkładać, zamykać, otwierać. Następny etap to są zabawki konstrukcyjne, kiedy możemy coś z nich zbudować. Trzeba pamiętać, żeby dziecko miało zabawki muzyczne. Nie namawiam na tamburyn, bo to jest niewychowawcza zabawka, oczywiście to żart, ale zabawki muzyczne, cymbałki, trąbki, to wszystko, co wydaje różne dźwięki. Fantastyczne i świetnie rozwijające, bardzo edukacyjne zabawki plastyczne, czyli farby, kredki, plastelina, to wszystko, co się wiąże z działalnością plastyczną, nawlekanie koralików, budowanie czegoś, układanki, puzzle. Powinniśmy pamiętać, że zabawka musi rosnąć z dzieckiem i nie może być tak, że kupujemy dziecku za trudne zabawki. Zabawka powinna być dostosowana do wieku dziecka, powinna mieć w sobie bawialność, czyli to coś, że dziecko mm, będzie wiedziało, co z nią robić, bo to nie chodzi o to, żebyśmy my wytłumaczyli, co trzeba z tym zrobić. Dziecko samo powinno wpaść na ten pomysł. Um, Więc nie kupujmy zbyt trudnych zabawek i nie kupujmy też zbyt infantylnych zabawek. Zawsze dopytajmy specjalistę w sklepie. Panie, które nam pomogą wybrać, są specjalistkami, naprawdę.
I ona nam powie, że to jest między drugim a trzecim rokiem życia. I kupmy dla naszego trzylatka taką zabawkę. Nie kupujmy zabawki dla sześciolatka, bo to nie ma sensu. On odłoży ją na półkę albo ją zepsuje. I ostatnia uwaga, co to znaczy, że dziecko psuje zabawki? To, że chłopiec rozkłada samochód na elementy pierwsze, a dziewczynka wyjmuje lalce rękę albo ją rozbiera, to nie znaczy, że psuje. Ona po prostu w ten sposób poznaje świat. A może ten chłopiec będzie konstruktorem kiedyś samochodowym i to, że on od dziecka rozkłada te samochody i buduje nowe, świadczy o tym, że ma wyjątkową wyobraźnię i będzie po prostu super specjalistą w swojej dziedzinie.